No witam was serdecznie w dzisiejszym materiale z serii Luźniejsze Pogadanki podczas grania w Farming Simulator piętnaście. I dziś chciałbym trochę omówić, odnieść się do tematu, y, który ogłosił nam Cynek dziewięć sześć, który już paru youtuberów poruszyło, czyli powstania polskiej konkurencji y, dla Farming Simulator, który pod, którego wyzwania podjął się Cynek dziewięć sześć. Chciałbym trochę ten temat jeszcze poruszyć, dociągnąć troszeczkę. Na samym wstępie informuję, że materiał nie ma na celu nikogo urazić, jest w celach edukacyjno-rozrywkowych. Więc tak, pierwsze co dla Cynka dziewięć sześć to wielkie brawa, wielkie brawa za podjęcie się takiego działania yy, i takiego wyzwania w ogóle, stworzenia konkurencji dla Farming Simulator, ponieważ tego nam brakowało. Przyznać się, Polakom tego brakowało, takiej, bo były polskie konkurencje, Playway, Techland, ale no niestety nie przeżyły zbyt długo. A tu proszę bardzo, Cynek dziewięć sześć wystartował nam z takim wyzwaniem stworzenia polskiej konkurencji dla Farming Simulator. Z czego większość Polaków na pewno jest i graczy w ogóle Farming Simulator i społeczności farmingowej jest bardzo zadowolona, ponieważ tak jak mówię, takiej polskiej, typowo polskiej konkurencji dla Farming Simulator nam brakowało. A przecież gracze Polska to mi największa społeczność, jeszcze największa społeczność, jacy są gracze w Farming Simulator. No, nie oszukujmy się. No i proszę bardzo, tutaj jest takie, yy, jest taki ogłoszone, że proszę bardzo, mamy od Cynka dziewięć sześć, który ogłosił nam, że pracuje nad polską konkurencją. No i co? Na zdjęciach może widzieliście i są dostępne na jego profilu na Facebooku. I jest tak, pokazane na zdjęciach na przykład to zdjęcie, co jest fizyka gleby. Fizyka gleby w tego Farming Simulator dwadzieścia pięć nie ma. Jest tylko deformacja. No, nie oszukujmy się, nie da się wykopać sobie tej gleby albo zakopać się, bo jest tylko deformacja. Nie ma pełnej fizyki gleby. A tutaj będziemy mieć fizykę gleby. No i co jeszcze? Ta gra jest robiona na silniku Unreala, który cały czas się rozwija, który jest, ma wielki potencjał niż ten Giantsowski. Ma o wiele większy potencjał i w ogóle da się na nim więcej zrobić i cały czas się rozwija.
Więc naprawdę to może być solidna konkurencja i solidne wyzwanie dla Giants Software. A jeśli wyjdzie, oczywiście, mówię, że wyjdzie, bo może to nie wyjdzie za rok, za parę tygodni, za parę miesięcy, tylko to może zająć kilka lat. Bo to nie jest tak tworzenie, że o, tak jak Giants Software ma już gotowca i tylko trochę przekształci, tylko to jest od zera. To jest od zera i to takie motywuje, że to jest do zera, od zera i że to może być naprawdę solidna produkcja i bardzo dobra, skoro ona jest robiona od zera, a nie na y, jakimś, jakiejś podstawce i później przekształcona, tak jak na przykład z piętnastki na siedemnastkę. No to tylko przekształcona i parę funkcji dodanych, interfejs przekształcony. Tak Giants Software robiło zawsze, nie? No a tutaj mamy od zera i tutaj będzie ta od zera produkcja bardzo mocna. Bardzo mocna, zaczynając od fizyki gleby. Ciekawe, co tam naprawdę jeszcze dodadzą. Jeszcze Cynek w sensie doda. Bo naprawdę chętnie będę chciał nią zagrać. Jeśli będzie gdzieś dostępna, na przykład, nie wiem, na Epic, Epiku cyfrowa, czy pudełkowa, pójdę sobie do takiego sklepu, kupię i naprawdę chętnie w nią zagram. Bo będę chciał zobaczyć, jak to wygląda. Także moja opinia na temat tego jest pozytywna. Naprawdę cieszę się, że coś takiego powstaje i chętnie będę nagłaśniał, co tam się dzieje w tym projekcie, co się zmienia, co dodali, co dodał w sensie Cynek. Cały czas mówię dodali, bo to nie jest konkretne studio, tylko konkretna osoba. Właśnie to trzeba powiedzieć, że to jedna osoba nad tym pracuje, a nie studio. Chętnie będę właśnie o tym mówił, o tym nagłaśniał, informował o nowościach, jakie usłyszymy. Naprawdę myślę, że to będzie godna konkurencja dla Giants Software, dla Szwajcarów. I myślę, że jak wyjdzie za te parę lat, to Giants Software będzie mógł schować głowę w kubeł. Tak mi się zdaje. Także to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Jeśli materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli podoba wam się moja twórczość i chcecie więcej zobaczyć takich materiałów, to zachęcam was do zasubskrybowania. Podzielcie się swoją opinią w komentarzach, bo też jestem ciekawy, co na ten temat sądzicie. I do następnego. Cześć!